Po hejnale. Europa Środka.
Antoni Trzmiel, kłaniam się Państwu w Po hejnale, cotygodniowym magazynie radiowej Jedynki poświęconym Europie Środka. A dziś w magazynie w czasie II wojny światowej Polska i Węgry były teoretycznie po dwóch przeciwstawnych stronach barykady. Praktycznie wyglądało to jednak zupełnie inaczej, czego symbolem jest pewien PPS-iak.
Drogą ciężką dostałem się do Budapesztu. Stawiłem się u Sławika. Otworzyły się drzwi, wyszedł człowiek postawny, brunet. Od razu widziało się, że się ma do czynienia z człowiekiem z dobrym sercem.
Spojrzymy też w przyszłość i zapytamy, kiedy na południe Europy pomkniemy koleją z prędkością aż 320 km na godzinę.
Szybkie koleje zawsze są takim wyznacznikiem dobrego poziomu rozwoju. To są duże wyzwania również technologiczne, wziąwszy pod uwagę to, że jest to obszar górzysty.
I rzecz jasna, w tym wyjątkowym dniu oczywiście nie zabraknie Igrzysk Olimpijskich. Europa Środka po hejnale. Serdecznie zapraszam. W programie pierwszym Polskiego Radia Gáspár Keresztes z Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Witam serdecznie.
Jó napot kívánok, witam serdecznie.
Witam serdecznie. No to skoro za prawie 20 minut na antenie Jedynki Polskiego Radia zagości Tokio, bo będziemy uczestniczyć dzięki magii radia w otwarciu tych niesamowitych Igrzysk Olimpijskich przeniesionych o rok, no to jak się człowiek dobrze przyjrzy statystykom, to może zajść głęboko w głowę. Jak to jest możliwe, że nie licząc Finów, to w przeliczeniu medali na liczbę mieszkańców Węgrzy zajmują tak zaszczytne drugie, czyli srebrne miejsce. Jak wy to robicie, z czego to wynika?
No to po pierwsze tradycja, bo to ma długą historię już w pierwszej.
No olimpiada w ogóle ma długą historię.
No ale właśnie już w pierwszej komisji hrabi Coubertina już zasiadał Węgier, serdeczny znajomy francuskiej hrabi, więc Węgrzy od początku brali udział w igrzyskach i z wyjątkiem kilka igrzysk wszędzie wystąpili. Myślę, że to przede wszystkim też dlatego, bo jako stosunkowo mały naród polityka i przywódcy kraju szybko zauważyli, że to jednak jest, ma to wartość taki dyplomatyczna, jest to pewna forma wybicia się na arenie międzynarodowej, więc szczególnie w latach międzywojennych, ale też w latach komunizmu można było się pokazać jako mały, suwerenny, silny kraj.
Ale to nie tylko wola polityczna jest konieczna, potrzebne są też realne działania, jeśli chodzi o infrastrukturę sportową, o SKS-y, sport w szkole. Czy to na Węgrzech się rzeczywiście udaje, to jest klucz do sukcesu, czy też gro to jest import, inwestowanie w parę talentów, które skutecznie przynoszą medale?
No, to akurat na to pytanie będzie dobra odpowiedź to, co się będzie działo w Tokio, bo w ostatnich latach obecny rząd inwestował ogromne pieniądze w sportach olimpijskich, które te dziedziny byli niezbyt faworyzowane w ostatnich dziesięcioleciach, ale inwestowano bardzo dużo w sporcie pływackim, wioślarstwie, na przykład i w szermierce, więc zobaczymy teraz wyniki, na ile to starczy.
To na ile medali liczą Węgrzy?
No to jest ciekawa rzecz, bo Węgierska Komisja Olimpijska wyznaczył oczekiwania około 13 medali, natomiast zagraniczni bukmacherzy, amerykański bukmacher wróży 16 medali, a jest kanadyjski bukmacher, który aż 28.
Więc, jeśli oczywiście koronawirus nie pokrzyżuje planów, tak jak to się w Grupie Wyszehradzkiej zdarzało.
dokładnie,
No pytanie też nie tylko jak sobie Węgrzy poradzą, czy będzie to element wyłącznie rywalizacji między Polską a Węgrami, czy też będzie element współpracy.
No właśnie tutaj jest świetny przykład współpracy polsko-węgierskiej, na przykład w osobie pani Danuty Kozak, pół Węgierkę, pół Polką, która w kajakarstwie ma bardzo dużo szans na medal i no ona jest takim właśnie elementem polsko-węgierskim na igrzyskach.
To w barwach którego kraju wystartuje?
No w barwach naszych, czyli węgierskich.
A mogło być tak piękna puenta. No dobrze, zobaczymy w takim razie. A nasz rozmówca, Gáspár Keresztes, kończąc już tą rozmowę, który sport najbardziej poważany jest osobiście i w ogóle na Węgrzech?
No, na Węgrzech faworytem na olimpiadach zawsze jest 3-4. Szermierka, pływanie i wioślarstwo to jest wstyd, jak to z tych dyscyplin sportowcy wracają bez medalu, to jest wstyd i jest to wykluczone, więc tutaj na pewno będą medale.
To życzymy, żeby wstydu nie było. Gáspár Keresztes z Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej im. Wacława Felczaka był gościem Radiowej Jedynki.
Dziękuję bardzo.
Po hejnale. Europa Środka.
Nazywano go śląskim Schindlerem albo polskim Wallenbergiem. Henryk Sławik w czasie II wojny światowej był prezesem Komitetu Obywatelskiego do spraw opieki nad uchodźcami polskimi na Węgrzech i razem z Józefem Antalem uratował tysiące polskich Żydów, którzy trafili na Węgrzy. Tamtejszych śladów Henryka Sławika szukała Justyna Majchrzak.
Po wybuchu II wojny światowej Henryk Sławik przedostał się na Węgry. Tam, jako przedstawiciel polskiego rządu na uchodźstwie, zajął się bardzo szeroką działalnością.
Z jednej strony Sławik organizował tą oficjalną opiekę nad tymi uchodźcami, bardzo wielowymiarową.
Dr Tomasz Kurpierz, autor biografii Henryka Sławika.
Poczynając od zabezpieczenia tych najbardziej podstawowych potrzeb, czyli zakwaterowanie, kwestie wyżywienia, opieki zdrowotnej, poprzez organizowanie życia kulturalnego, wydawniczego. To była ta główna strona oficjalna działalności komitetu, którym kierował Henryk Sławik. I była ta druga tajna, powiem od początku, czyli od pierwszych tygodni 40 roku, kiedy oficjalnie objął stanowisko prezesa komitetu, zaczął wraz z Antalem organizować sieć opieki nad polskimi uciekinierami pochodzenia żydowskiego, którzy szukali schronienia na Węgrzech.
W ramach działalności komitetu organizowano ewakuację, przerzuty żołnierzy, stworzono sierociniec dla dzieci żydowskich i wystawiano aryjskie dokumenty. Józef Antal i Henryk Sławik działali ręka w rękę. W radiowych archiwach zachowała się opowieść Henryka Zimmermana, jednego z ocalonych.
Drogą ciężką dostałem się do Budapesztu. Stawiłem się u Sławika. Otworzyły się drzwi, wyszedł człowiek postawny, brunet. Od razu widziało się, że się ma do czynienia z człowiekiem z dobrym sercem.
W lipcu 1944 roku Henryk Sławik został zaaresztowany przez gestapo.
Kilka tygodni wcześniej zatrzymany został również Józef Antal, jego węgierski przyjaciel. Obaj byli przesłuchiwani w siedzibie Gestapo w Budapeszcie. Śledztwo w przypadku Polaka było bardzo brutalne. Sławik nie zdradził swego węgierskiego przyjaciela, innych współpracowników. Całą winę wziął na siebie, no i to skończyło się wywiezieniem jego oraz jego polskich najbliższych współpracowników do obozu w Mauthausen, gdzie 23 sierpnia został wraz ze swoimi współpracownikami powieszony.
Na Węgrzech postać Henryka Sławika jest ściśle związana ze wspomnieniem o Józefie Antalu, ojcu pierwszego premiera Wolnych Węgier po upadku ustroju komunistycznego.
Po latach zapomnienia w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej pamięć o Henryku Sławiku jest przywracana. Przełomem był rok 2010, gdy w Katowicach uczczona została przez świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego i jego węgierskiego odpowiednika. A tydzień temu w Szerokiej, czyli z jednej z dzielnic Jastrzębia-Zdroju, odsłonięto jego pomnik.
Po hejnale.
Europa Środka.
A teraz historia nieco bliższa, bo październik 2018 roku wówczas ministrowie odpowiedzialni za transport w państwach Grupy Wyszehradzkiej podpisali deklarację o budowie kolei dużych prędkości, która połączy te kraje. Dodatkowo jest szansa, że ta linia będzie pociągnięta aż do Wiednia, a to oznacza, że podróż pociągiem z tego miejsca do Budapesztu zajmie podróżnym niecałe 2 godziny, a ze stolicy Węgier do Warszawy ponad 5 godzin. Więcej na ten temat Klaudia Porębska.
Budowa europejskiej sieci szybkich kolei, która połączy stolice państw Grupy Wyszehradzkiej, to jedna z najważniejszych inwestycji, mówi Szymon Huptyś, rzecznik Ministerstwa Infrastruktury.
Uważamy, że połączenia osi północ-południe, których brakuje w naszej części Europy, mogą stać się, jeżeli powstaną, takim dodatkowym motorem rozwoju naszego regionu. Regionu, który rozwija się bardzo dynamicznie, rozwoju, który rozwija się w ramach inicjatywy Trójmorza oraz węziej w ramach Grupy Wyszehradzkiej. A szybkie koleje zawsze są takim wyznacznikiem dobrego poziomu rozwoju. To są duże wyzwania również technologiczne, wziąwszy pod uwagę to, że jest to obszar górzysty.
Według wstępnych kalkulacji szybką koleją mogłoby podróżować ponad 20 milionów osób. Zdaniem Adriana Furgalskiego z Zespołu Doradców Gospodarczych TOR to szansa na umocnienie transportu kolejowego.
To są drogie inwestycje, bo mniej więcej można powiedzieć średnio 50-60 milionów złotych kosztuje kilometr takiej linii, ale warto to robić i z przyczyn oczywiście ekologicznych, bo tu nie ma co już chyba przekonywać do tego, że kolej jest tym ekologicznym środkiem transportu, ale jeśli chcemy mieć dobrą ofertę kolejową i takie połączenia, które będą odbierać pasażerów i liniom lotniczym, i też będą przeciągać chętnych do podróżowania z samochodów, z autostrad, dróg ekspresowych na kolej, to musimy iść w kierunku właśnie KDP.
Linia, po której pociągi będą się poruszać nawet z prędkością 320 km na godzinę, powstanie w następnej dekadzie.
I oby ta kolej przyniosła nam taką zmianę jak kolej warszawsko-wiedeńska. Na tym kończymy to wydanie Europy Środka. Antoni Trzmiel, do usłyszenia za tydzień.
Na audycję zaprosił Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Po hejnale. Europa Środka.